Witamy w kolejnym odcinku podcastu NaPoboczu. Dziś jest z Wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński. Zaczynamy.
Zacznij. I na sam początek zaczynamy od chińskiego badziewia, a dziś chińskim badziewiem jest nie model, tylko nawet cała marka Diablo Auto.
Tak. Ta marka powstała, to jest w ogóle, ta marka chwali się, że to pierwsza marka chińska super samochodów i powstała dlatego, że właściciel jej chciał zawsze mieć Lamborghini Diablo, niestety nigdy nie miał na nie pieniędzy, więc sobie sam stworzył i dzięki temu powstała taka marka.
To jest dobre wyjście, to jest dobre wyjście. Jak brakuje Ci pieniędzy, to po prostu zbuduj sobie to.
Zrób sobie Lambo.
Brakuje Ci kasy na samolot? Zbuduj sobie samolot.
Tak, i co ciekawe, prawie na tym nowym znaczku prawie nie przebija się byk.
<laughs> Nie, znaczek jest zupełnie niepodobny.
Jest, nie, zła.
Znaczy, na sam początek dosyć gorący temat dotyczący chyba każdego z nas, każdego z właścicieli samochodów również.
Każdego z właścicieli samochodów, każdego z właścicieli, którzy chcą mieć nowe samochody, bo grupa samochodów, marek, które są w stowarzyszeniu Auto Allianz, chcą zakazać tak naprawdę ingerencji, czyli między innymi napraw w samochody, opierając się o prawa autorskie, tak?
Tak.
Więc to jest problematyczne, będzie trzeba jeździć z każdą naprawą do serwisu, tak,
Do serwisu, do ASO, co oczywiście ucieszy bardzo producentów, tak, no bo zarobią mnóstwo kasy, a również dealerów.
Nawet filtra powietrza zwykle nie będzie można wymienić, bo będzie trzeba jechać gdzieś i płacić za to dużą kasę, to jest straszne.
No właśnie. To ciekawe, czy cokolwiek będzie można wymienić. No, żarówkę na przykład w reflektorach?
Nie sądzę, ewentualnie oponę.
Oponę będzie można. No tak, w sumie tak, bo to nie jest jakaś ingerencja, nie?
Mhm.
Chociaż wiesz, jak będziesz wymieniał opony, to mogą ci zdjąć czujniki od ciśnienia na przykład.
No tak, jest problem.
I kolejny gorący temat, teraz Tesla.
Świeżynka.
Temat dotyczący Tesli jest to, jak mu powiedział Marcin, świeżynka, ponieważ sama konferencja, której przewodniczył Elon Musk, była stosunkowo niedawno, parę dni temu, i na tej konferencji został ogłoszony kolejny produkt Tesli, czyli Tesla Power Wall. I to jest temat, który nie do końca dotyczy motoryzacji, ale
Nie, dotyczy marki Tesla, ale że marka Tesla czy motoryzacja, temat jest taki ciekawy, innowacyjny w miarę, to możemy go poruszyć, tak?
tak. Tesla Power Wall to jest taka duża bateria o pojemności od
7 lub 10 kWh.
7 lub 10 kWh. Bateria, która może zawisnąć na waszej ścianie i w niej magazynowana jest energia, która wytwarzana jest przez niekonwencjonalne źródła energii. Czytaj, baterie słoneczne znajdujące się na waszym dachu bądź gdzieś tam na waszej działce.
Mhm. Chodzi o to, że ogólnie energia produkowana przez panele słoneczne jest oczywiście wykorzystywana w domu, ale Bardzo duża jej ilość jest marnowana, no bo nie ma dobrego sposobu, żeby ją przechować, albo te sposoby są bardzo drogie.
Mhm. Tak jest.
Tutaj to polega na tym, że cała energia wchodzi do tego Powerwalla i dzięki temu na przykład w nocy, czy wtedy już, gdy nie ma słońca, gdy dom nie jest zasilany tą czystą energią, możemy wykorzystać Powerwall i mieć tą energię cały czas czystą i tak naprawdę w tym momencie darmową, tak, bo trzeba zainwestować wcześniej.
Mhm. Wszędzie na świecie mówią, że to zrewolucjonizuje całe myślenie o energii, tak, w domu, że to jest coś zupełnie nowego.
Mhm. O energii.
Okazuje się, że jednak jakieś firmy coś takiego miały już wcześniej, ale po prostu jakby nie miały takiej siły przebicia.
Tak, bo tutaj było porównanie do cen, tak, że tak.
3,5 tysiąca dolarów to nie jest dużo jak na sprzęt, który zakupuje się w domu. To wszystko, znaczy takie sprzęty kształtują, ceny takich sprzętów kształtują się na o wiele wyższych pułapach.
Tak, i to się bardzo szybko zwraca chyba, prawda?
Tak. Tak. Zatem no, możecie o tym sobie więcej poczytać. I kolejnym tematem są luksusowe SUV-y.
Których jeszcze de facto nie ma, bo być może wejdą.
Właśnie, mowa tutaj nie o takich luksusowych SUV-ach typu Volkswagen Touareg bądź Audi Q7, a o jeszcze bardziej luksusowych, o tej półce najwyższej.
Tak.
W ogóle temat zaczyna się od tego, że Lamborghini Urus, nie Ursus, nie Urusu, tylko nie dostał zielonego światła na produkcję, czyli Lamborghini jednak oparło się tej całej modzie tworzenia SUV-ów jeszcze.
Jeszcze chyba. No, jeszcze, bo być może dostanie zielone światło w tym momencie nie ma. Wiemy, że jest dużo na świecie przeciwników SUV. Jest masa tego typu samochodów na rynku i tak naprawdę wiele osób się na to wkurza i to im się nie podoba. No każdy jeździ czym lubi, na co go stać, ale wiemy, że ma być Rolls-Royce, wiemy, że ma być Bentley.
Mhm.
Najnowszą nowinką o SUV-ach jest SUV od Lotusa.
Lamborghini w ogóle jest ostatnio taką marką, która się opiera, ponieważ oni mieli jakiś czas temu bardzo ciekawy prototyp Lamborghini Estoque. To był taki prototyp czterodrzwiowego coupé.
Mhm.
I widzisz, no to jest samochód, który, no moda na takie czterodrzwiowe coupé pojawiła się już jakiś czas temu. Z modą podąża właśnie Porsche, z modą podążają tam jakieś inne marki, a Lamborghini nie, mimo że zaprezentowali bardzo, bardzo ładny samochód.
Mhm. Inne marki, a Lamborghini? Nie wiem, czy to wynika z braku odwagi, czy rzeczywiście z tego, że chcą jednak się odciąć od tego, ale jest to ciekawe podejście do tematu.
No właśnie, nie wiem w sumie. Tak jest. I na sam koniec zostaje jeszcze król pobocza.
A jest nim pewien młody mężczyzna, tak naprawdę nastolatek chyba, który rozbił swoje LaFerrari, albo LaFerrari swojego taty, chyba swoje, któremu kupił tata.
Chyba swoje, ponieważ widać na zdjęciach, które zresztą widzicie, że załamany siedzi na progu tego Ferrari czy na fotelu i płacze. Ewidentnie płacze. Jest smutny.
Jest no smutno.
Jest smutno.
A co ciekawe, on ma jeszcze w garażu podobno McLarena P1 i mam nadzieję, że taki sam los jak LaFerrari nie spotka tego McLarena, bo to było.
I właśnie w tym momencie chciałem się Was o coś zapytać. Zastanawialiśmy się kiedyś nad tym z Marcinem. Czy jeżeli taka osoba rozbije taki samochód, to A. Przejmuje się, bo nie będzie mogła się przez 2-3 tygodnie polansować nim, bo będzie w naprawie, czy rzeczywiście jest załamany, bo stracił kasę?
Mhm. Jest tutaj. Mhm.
Tak, to jest ciekawe, no bo nie oszukujmy się, ale ktoś, kto kupuje LaFerrari, to nie jest to osoba, która ostatnie swoje pieniądze, a no też, ale to nie jest osoba, która ostatnie swoje pieniądze wydaje na jeden samochód, tak?
No musi mieć 5 innych Ferrari, nie?
To jest osoba, która ma tych pieniędzy mnóstwo.
No.
No i to jest właśnie ciekawe zagadnienie, czy jest szkoda, że nie będzie mógł się lasować, czy szkoda, że stracił pieniądze i będzie musiał stracić jeszcze więcej.
Jeżeli macie jakieś propozycje, odpowiadajcie. No dobrze, w takim razie kończymy już dzisiejszy odcinek na poboczu. Dziś na poboczu był z Wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński.
Tak jest.
Do za tydzień.
Do za tydzień. Na razie.